Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty rozpoczęliśmy filmem, w którym poszukiwałem nowych minifigurek, bo jak i co roku firma z Danii wydaje nam całkowicie nowe minifigurki, które mają nas cieszyć, radować i sprawiać nam frajdę zarówno kolekcjonerom, jakże i również osobom, które zbierają tylko i wyłącznie figurki różnych bohaterów albo C M F-y, które są nam wydawane. I również tak jest tutaj ze mną, gdzie straciłem po części już radość kupowania nowych zestawów, nie daje mi też takiej ogromnej frajdy te wszystkie nowości, które są wydawane, ale minifigurki, które mają możliwość zbierania i dodawania do swoich kolekcji, podziwianie bohaterów, których akurat zbieraliśmy, sprawia mi jeszcze ogromną frajdę, daje mi to coś. To coś, czego poszukiwałem dłuższego czasu i pora na jedną bardzo ważną rzecz, która zwieńczy mi tak naprawdę ten rok. A mowa tutaj o przejrzeniu w końcu pełnym i posegregowaniu tego, co udało mi się zebrać przez lata, bo nie okłamujmy się, jako kolekcjoner, który bardzo lubił to, co robi, po części jeszcze bardzo mocno lubi akurat to, co jest wydawane przez firmę z Danii, zebrałem tego ogromnej ilości. Wiadomo, że akurat moja kolekcja minifigurek nie jest tak duża, jak wielu z innych kolekcjonerów ma, ale i tak, i tak jest tego, jak na moje akurat możliwości, ogrom. Zarówno figurek licencyjnych, C M F-ów, przeróżnych akurat serii City i innych cudów, które były nam wydawane przez lata z magicznej firmy z Danii. A wszystko zaczęło się od jednej małej figureczki, która wpadła w moje ręce. A mowa tutaj o figurce Benka. Owszem, za młodych lat miałem przeróżne minifigurki akurat, które były wydawane, zarówno pierwsze figurki ze Star Warsów, jak i piratów, które dostawałem w swoje ręce w latach dziewięćdziesiątych, jakże również Spacemanów z Ice Planet i przeróżnych innych serii, które wpadały mi w moje ręce i bawiłem się nimi. Niektóre przetrwały do dziś, niektóre akurat zostały zniszczone przez akurat młodzieńcze zabawy.
Jak to wygląda z liczb, co i jak udało mi się uzbierać? Figurek ze Star Warsów trzysta pięć sztuk i wliczone jest to wszystko od klonów poprzez akurat figurki Jedi, które były robione nam przez lata, C M F-y, które były nam wykonane różne rodzaje, dwieście czterdzieści cztery sztuki, stare figurki pięćdziesiąt siedem, zamki piraci, w co wliczam akurat to wszystko, co jest wydawane z nowoczesnych akurat zamków i piratów, które dostawaliśmy, sześćdziesiąt osiem sztuk, Marvel siedemdziesiąt osiem, miks wszystkiego, co było na Bamie dostępnego, City i innych dziwas, które były nam robione, sto trzydzieści osiem sztuk, Hobbitat i Lotra dwadzieścia siedem sztuk i razem nam to daje dziewięćset czternaście minifigurek, które tutaj udało mi się zebrać przez te parę lat kolekcjonowania.
I do tych liczb nie są wliczone figurki, które były dodawane w zestawach i są pozostawione akurat w nich. To są tylko może te fiksy, które udało mi się zebrać, mają pochowane, wystawione akurat w ramkach i nic ponad to tutaj nie jest nam doliczone. To, co jest pozostawione przy produktach, które były nam wydawane i w moim pseudomieście, które jest wydawane, jest całkowicie inną historią i to akurat ma tam pozostać. Ma być szczery, to spodziewałem się, że będzie tego wiele mniej, ale i tak, i tak liczba jest ogromna, jak na to dostajemy. I w tym roku rozpocząłem jeszcze jeden akurat projekt, który kontynuowałem przez cały rok. Dodałem z tego co pamiętam chyba dwa filmy z tym związane, czyli Wielka Armia Klonów, którą postanowiłem e, zrobić.
Udało mi się zebrać aż sześćdziesiąt osiem klonów przez cały ten rok. Spodziewałem się, że będzie ich troszkę więcej. Liczyłem na około liczbę sto, ale i tak, i tak by nie spojrzeć, że liczba sześćdziesiąt osiem jest dość dużą liczbą, która jest tutaj zrobiona i którą udało mi się skolekcjonować. Wliczyłem to wszystkie klony z Battle Packów, czołgów i innych dziwactw, które nam wychodziły przez lata. A ten rok był naprawdę bardzo szczodry pod względem przeróżnych akurat minifigurek, które były wydawane właśnie z postaci Gwiezdnych Wojen i dostawaliśmy ich, oczywiście tu o klonach mówię. Tym wszystkim potrzebuję nowego celu, który będę akurat musiał podjąć i do którego będę chciał akurat dążyć, żeby go uzupełnić w pełni, żeby być w pełni usatysfakcjonowanym kolekcjonerem, mieć to, co mi się najbardziej podoba, a nie zbieranie tego akurat, co mi wpadnie w ręce na zasadzie, a to jest fajne, to jest fajne, to jest fajne, biorę. Muszę się skupić na jednej bardzo ważnej tematyce, bo lepiej to powiedzieć na paru tematykach. Dokończenia otwartych zbiorów, które już mam i na tym głównie akurat teraz się zatrzymać przez najbliższy rok, lata, które nadchodzą, bo nie kłójmy się, niektóre figurki będą bardzo trudne do zdobycia akurat w stanie idealnym, ale i też niezmiernie drogie w bardzo wielu przypadkach, bo są to figurki, które nie są już dostępne, jak na to, co akurat mamy w dzisiejszych latach. Ale nie możemy to zapomnieć, że trzeba skupić się na jednym, na celu, który sobie wyznaczam. A cel jest prosty. Zapełnić w końcu luki w kolekcji, która, bądźmy szczerzy, zebrała mi się naprawdę bardzo fajna. I co to będzie poszukiwane w przyszłym roku?
Będą to na pewno dwie serie, które będę musiał dokończyć potem tego, co dostawaliśmy. Pierwsza i najważniejsze to będzie to Old Republic, moja chyba tak naprawdę ulubiona seria, która była wydawana z marki Gwiezdnych Wojen, jak i również spod marki gier, które dostawaliśmy i zestawów, które również w mojej kolekcji akurat posiadam parę sztuk, tych mniejszych, jakże i większych, które udało mi się dorwać, ale głównie na czym się skupię, to będą tylko i wyłącznie fiksy. Jak ładnie spojrzeć, pewną już część tych drogich figurek mam, ale pozostały mi święte grale do ogarnięcia akurat tego wszystkiego i zdobycia i najgorsze akurat figurki pod względem finansowym do wyrywania i posiadania ich u siebie, bo jest to Revan, który jest niezmiernie akurat drogą figurką do akurat kolekcji, żeby dorwać, oraz figurka Malgusa, którą wyrwać w dobrym stanie jest naprawdę niezmiernie trudnym i drogim zadaniem, ale podejmę się go i zdobędę go do swojej kolekcji, żeby go mieć i cieszyć się, że tak w końcu zapełniłem akurat tą lukę w kolekcji mojej. I jakby na to nie spojrzeć, Jedi Knight, jakże i również akurat cała załoga, którą dostawaliśmy, i nowoczesny Malak, który był również zawarty w zestawie, jak dla mnie z tego roku bardzo mocno słabym i zrobionym tylko po to, po to, żeby figurkę zdobyć.
Jest już i tak, i tak bardzo dobrym łupem, który dostajemy. Swoją drogą Malak jest bardzo fajny, wbrew pozorom tego, co akurat spodziewałem się na początku. Drugą serią, którą na pewno będę musiał dokończyć, jest to akurat seria związana z Łotrem. Jeden tak naprawdę z niewielu filmów, w którym nowoczesnemu Disneyowi udało się dobrze zrobić ze Star Warsów i chcę mieć akurat figurki, których mi brakuje. Mam Jyn Erso, mam Krennica, mam jego całą ekipę, która była robiona łącznie z Trooperami. Brakuje mi tak naprawdę już niewiele głównych postaci, które wychodziły, żeby je zdobyć dla siebie i posiadać akurat pełną kolekcję zamkniętą na dobre. Figurki tak naprawdę z Łotra są zrobione genialnie, wszystkie, które tam mieliśmy. Swoją drogą historia Łotra też była naprawdę bardzo fajnie zrobiona w oryginalny sposób i ciekawie wykonany pod wieloma względami. Naprawdę bardzo mocno ciekawe. Akurat pod wieloma względami tam to było. I miała fajny wątek akurat główny zrobiony. Ale w tym wszystkim nie mogę też akurat zapominać o starszych figurkach, które były dawane nam i mam ich też akurat dość ciekawą ilość u siebie w kolekcji zebranych, zarówno tych, które były już blisko lat dwutysięcznych serii Shogun, którą dostawaliśmy, która by prowizorem Ninjago była, jakże i również starszych z westernu, których również akurat posiadam w swojej kolekcji z ilość niezbyt dużą, ale wystarczającą. I seria, na której tak naprawdę najbardziej się wychowałem i najbardziej akurat lubiłem w latach mojej młodości, czyli Piraci plus związane z nią podserie, choćby Islandersi, które dostawaliśmy przez parę lat w marce Lego. Tutaj również też mi akurat brakuje paru egzemplarzy i te zabawne figurki, które dostawaliśmy w tamtych latach mimo upływu lat, są dalej w bardzo dobrym stanie. I tutaj na pewno będę musiał uzupełnić sobie jeszcze brakujących Islandersów, jak i również dokupić sobie trzech brakujących bęków astronautów pięknych, które były zrobione w kolorach ciemnym, czarnym, który mieliśmy wykonanym, jakże również szarego i w kolorze zieleni, którego również nie mam, a przydałoby się akurat mieć, żeby zamknąć pełną kolekcję bęków na ten moment, który nam jest wydany, bo to na pewno nie wszystkich astronautów uśmiechniętych, których dostaliśmy i których dostajemy na dzień dzisiejszy. A i taka ciekawostka swoją drogą, robić porządki, udało mi się akurat znaleźć figurkę, którą poszukiwałem, czyli piękną minifigurkę, tak to chyba najlepiej trzeba nazwać, która była pierwowzorem do tego, co mamy dzisiaj. Jak potrzebowałem do filmu znaleźć, to jej oczywiście nie było. Sam film możecie sobie akurat teraz zobaczyć, link tutaj jak zwykle w opisie lub ewentualnie tutaj możecie sobie kliknąć. Ale jak jest niepotrzebna, się znajduje od razu. No cóż, złośliwość rzeczy martwych, jak zwykle, bo inaczej by się akurat nie dało, żeby było. Ale przynajmniej dobrze się znalazła. Jest całkiem sama fajna, jak była wcześniej.
I nie mogę akurat tym wszystkim zapominać o jeszcze jednej, Ciekawej tematyce, o której w końcu sobie Duńczycy przypomnieli jakieś dwa lata temu i bardzo dobrze akurat, że to się stało i powróciło to do marki duńskiej klocków.
Bo powrót figurek akurat jak zestawu z Władcy Pierścieni, jakże i również jak na razie jeszcze nieokreślony zestaw z Hobbita, który kiedyś może dostaniemy, bo biankowo też się akurat te zestawy pojawią, jest bardzo dobrym ruchem z ich strony i bardzo ciekawym jednocześnie, że dostajemy powoli tematyki związane z Śródziemiem. I również dla kolekcjonera fiksów też jest akurat dobrym strzałem, bo dostaliśmy już na ten moment całą masę dobrze wykonanych akurat modeli. Zarówno piękne figurki krasnali, które były nam robione, jak i również elfów, Nazguli i piękna figurka Saurona, która idzie do mnie, bo kupiłem sobie go też naprawdę w bardzo fajnych pieniądzach. I postanowiłem sobie w przyszłym roku dokończyć całkowicie serię związaną z nowymi, jakże również starymi figurkami Władcy Pierścieni i Hobbita. A przynajmniej się postarać to zrobić, bo brakuje już mi naprawdę bardzo niewiele, patrząc na ilości, które już mam na ten moment. I chyba najważniejszy temat tym wszystkim i najprostszy do zdobycia dla wszystkich temat, czyli kolekcjonerskie minifigurki. I patrząc na dużą ilość, którą udało mi się akurat zebrać przez te lata, no powtórek to jest trochę, akurat się nie okłamujmy, choćby wikingów, których mam, ups, trzy swojej kolekcji, jakże i również wiele innych, które również posiadam, ale wszystkie serie, jakie wychodziły od dwudziestej, mam zebrane co do sztuki. Sorry, od dziewiętnastej. Mam akurat od dziewiętnastej zacząłem z powrotem zbierać C M F i tak powoli przez te lata sobie nadrabiałem wszystkie, jakie wychodziły i również te nowe, które wychodziły. Zebrało mi się tego dużo, dużo jeszcze akurat przede mną, ale na razie ten temat sobie pozostawiam, odstawkę. Nie będę chciał na pewno zebrać wszystkich, które wychodziły, tylko co po niektóre jeszcze fiksy spróbuję sobie dorwać, bo to nie spojrzę, nawet patrząc na moją ramkę wojaków, z których wyciągnąłem co po niektóre akurat pięknie zrobione fiksy, no te dziury by się przydało to zapełnić. I tak swoją drogą zapomniałem, że również był taki fajny erczy zrobiony z zbroi. I zapomniałem również o Rzymianinach, których brakuje mi jeszcze tylko i wyłącznie samego akurat legionisty, którego muszę dorwać. I sobie dorwę w najbliższym czasie.
No i tutaj trzeba akurat sobie zadać jedno bardzo ważne pytanie, jakie od dłuższego czasu już tak sobie zadaję w swojej głowie, a mianowicie, czy jestem spełnionym kolekcjonerem? Mogę powiedzieć, że jestem. Cieszę się akurat z tego, co udało mi się zebrać, z tego, co jeszcze mogę mieć, jakie akurat sobie cele postanowiłem do zebrania na ten moment i co jeszcze mnie czeka. Kiedy zaczynałem ogólnie przygodę z kolekcjonowaniem tych plastikowych figurek, oglądając akurat to, co było nam dawane, marzyłem sobie, a zdobędę to, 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 tamto i owamto. Z biegiem lat akurat mi się udało to zebrać, udało mi się to zdobyć różnymi sposobami, różnymi akurat interesami, które robiłem od różnych osób, które mi sprzedawały swój towar i z różnych zestawów akurat, których to wyciągałem.
I w późniejszym czasie klocki akurat sprzedawałem nowym odbiorcom, żeby mieć z tego bawić. W tym całym hobby, które mamy klocki, jest jedna bardzo ważna rzecz, która powinna nam zawsze cieszyć, czyli posiadanie określonego celu, który chcemy mieć. To, co chcemy sobie zebrać, co chcemy mieć akurat w danym momencie w naszej kolekcji. To sprawia nam przyjemność zarówno wizualną, jak i również w późniejszym czasie lekką psychiczną, że posiadamy to coś, czego inni nie mają lub posiada bardzo mała ilość osób, a my akurat mamy. Możemy się temu przyjrzeć i możemy sobie pozwolić, że zdobywamy te kolejne elementy do uzupełnienia naszych malutkich domowych kolekcji, które posiadamy, mniejszych i większych. Wiem, że akurat moja kolekcja, które mam, te raptem tysiąc figurek z hakiem, doliczając to wszystko, co jeszcze mam w częściach i na półkach, nie jest nie wiadomo jak dużą kolekcją, ale dla mnie jest to akurat bardzo dużo, zarówno pod względem pieniężnym, jak i również ilościowym, co jak udało mi się zebrać. I cel na przyszły rok akurat mam jasny. Dokończyć te tematy, które mnie najbardziej interesują. Zdobyć jeszcze te figurki, które chcę sobie dorzucić do kolekcji i zamknąć temat na razie zapomnianych, starych zestawów i serii, które były nam wydawane w wcześniejszych latach. A wy czujecie się spełnionymi kolekcjonerami? Piszcie w komentarzach. Za dziś Wam bardzo mocno dziękuję. Zapraszam Was na nowy Discord, który powstał. Link znajdziecie w opisie, jak i również zachęcam Was do zostawienia łapki w górę i subika. Zawsze to akurat sprzyja algorytmowi, żeby lepiej promował filmy. No cóż, widzimy się następnym razem. Na razie!